To widać po tych osobach, dzieciach, które tu są, to, że przebierają się w kostiumy, że chętnie uczestniczą w różnych aktywnościach, no to znaczy, że ta książka żyje, że to, co ona ma do powiedzenia, że to jej przesłanie, no jest jakoś aktualne. Myślę, że to nie jest możliwe, żeby zgromadzić tutaj taką liczbę osób, które, nie wiem, są tutaj z musu, nie? To naprawdę autentycznie są osoby dorosłe, dzieci, młodzież, które jakoś są zafascynowane tym światem.
Zawsze zachwycało mnie to, że w tych książkach w prawie każdym rozdziale jest piosenka i tych piosenek po polsku nie ma. Więc pewnego razu stwierdziłem, że warto tę lukę zapełnić. Później na mojej drodze, w bardzo różnych w ogóle sytuacjach życiowych zaczynałem stopniowo spotykać innych ludzi, których też fascynował Tolkien i muzyka. I tak od spotkania do spotkania, poprzez wędrowanie trochę, można powiedzieć, że stąd też nazwa Za Progiem, że my wiecznie jesteśmy w wędrówce, zebrała się niejako drużyna. Nas dzisiaj będzie grało sześcioro, ale ogólnie jest na zespole ósemka. Jeszcze jedna osoba jakby dołączyła, to będzie już trochę jak drużyna pierścienia.